Siemanko, witam was, ja jestem Precelek i dzisiaj e, chcę wam pokazać, e, jak e, zainstalować e, modyfikację Teleport Pipes do BuildCrafta. A więc e, co robimy? E, na samym początku wchodzimy w opis filmu i klikamy właśnie link, e, który przeniesie nas na stronę modyfikacji. E, Zjeżdżamy, po wejściu na stronę zjeżdżamy sobie tutaj w to miejsce i w zależności jaki BuildCraft nam mamy zainstalowany, czyli albo dwa dwa czternaście, albo trzy jeden pięć, ściągamy odpowiedni klient. Ja mam właśnie BuildCrafta dwa dwa czternaście, więc ściągam sobie tutaj właśnie BuildCraft, czyli BuildingCraft klient tutaj właśnie do BuildCrafta dwa dwa czternaście. Klikam sobie OK. Szybko nam się ściąga, bo to dużo nie zajmuje. No i po takim właśnie ściągnięciu plik znajduje się właśnie w folderze. Tutaj właśnie to znalazłem, ja sobie go przeniosę na pulpit. I co dalej? Po ściągnięciu oczywiście wchodzimy w mój komputer, dokument, znaczy <laughs> dokument, mój komputer, dysk systemowy, dokument and settings, nazwa użytkownika, dane aplikacji, kropka Minecraft mods i przenosimy nasz, e, nasz plik właśnie tu. Tak, tu, tu już miałem zainstalowany wcześniej, ale pokażę wam to jeszcze raz. Tutaj mamy właśnie wcześniej zainstalowany też BuildCraft oczywiście, no bo wiadomo, instalacja właśnie Teleport Pipe'ów bez wcześniejszego zainstalowania BuildingCrafta no po prostu nie ma sensu, nie? Tak za bardzo. Więc no, wcześniej po zainstalowaniu BuildCrafta właśnie instalujemy Teleport Pipe'y i no i to by było na tyle. Teraz wchodzimy sobie. Yy, oczywiście ja tam mam dwa jeden cztery, ale jeśli oczywiście mamy BuildCrafta jeden trzy pięć, to oczywiście musimy ściągnąć Teleport Pipe pod wersję trzy jeden pięć. No i teraz wchodzimy sobie na świat.
Jakiś piękny świat i co? I tutaj mamy już właśnie, wcześniej postawiłem sobie dwa teleport pipe'y. Tutaj wszystko działa. Mogę sobie zebrać. No, mogę sobie zebrać, mogę sobie postawić, mogę sobie otworzyć interfejs. No, wszystko działa jak należy. Więc co? Więc to by było, to było na tyle po prostu w tym, w tym poradniku. Jeszcze później opiszę tą modyfikację dokładniej. No, ale to później. Teraz właśnie była instalacja, więc to było na tyle. Na razie trzymajcie się i do następnego odcinka.